Witam was, mam na imię Piotrek, a właśnie wracamy w dziewiątym odcinku. Tak, dziewiątym, gdzie nadchodzi tu potwór. O Boże. Moja strategia na ten odcinek to nie wychylać się stąd, dopóki tamto coś sobie nie przejdzie. Mam nadzieję, że zgadzacie się ze mną. Niestety, oczywiście nagrałem ten odcinek od razu po tamtym odcinku, ponieważ ta końcówka mnie tak wciągnęła. Dlatego mikrofon nadal nie jest zakupiony, ponieważ nadal jest godzina, znaczy no jest godzina dwanaście po północy jest. Więc nie dziwcie się, że jakość dźwięku jest nadal beznadziejna, ale mam nadzieję, że słyszycie mnie głośno i wyraźnie. Staram też się wymawiać jakoś, znaczy wypowiadać głośniej i wyraźniej. Dobra. Jest. Chyba już poszedł sobie. Nie jestem pewien. Czemu poszedł w tamtę mańkę? Mam pomysł. Gdybym znalazł krzesło, czy... Wiecie, o co mi chodzi. O to obalanie moich mitów durnych o tym, że potworka można e, zabić. Hmm. A? Tak próbowałem zabić potworka, że zabiłem aż sam siebie. Dobra. Co to za checkpoint? Nie! Ała, gdzie ja idę?
What are you doing? Time is running short.
A, dobra. Tam zostałem, Boże, nie ogarniam już trochę. A więc wracajmy. Dobra, postaram się to zrobić bardzo szybko tam. A więc biegniemy przed siebie. Dodamy elementy kuli. Dobra, gdzieś tu będzie potworek. Albo go nie będzie. Hmm.
Aha. Okej, czyli rozumiem, że wczytało się już po tym, niby jak już zablokowałem ten mechanizm i... Hmm, i kuli nie ma. Dobra. A więc nie jest tak źle. Eee. Nie wiem, co to było, ale wyruszajmy do sanktuarium. I jesteśmy w tajemniczym sanktuarium. Eee. Miejscu, gdzie spoczywa zło. Oczywiście to nie jest to samo sanktuarium co w Diablo, ale też wygląda świetnie. Zadan-, zadanka. Ciężkie drzwi. Dobra. Widzę tu już masę dź-, nie, masę drzwi. Okej. To jest taka mała sugestia, że się stąd nie wydostaniemy. Pociągnijmy. Ło! Chyba naprawdę musieliśmy uciekać, bo to chyba było za mną, a nie za tą bramą. Przekonajmy się o tym teraz. Jak, jak przez cały gameplay udawało mi się uniknąć śmierci. Ała. Kurde, what the f... No, ciągaj te dźwignię. Dobra, biegniemy tędy. No. Ja, ja już sam nie wiem, co tu robić. Hmm, mamy takie starożytne biurko, jest to. No, uspokoiło się tutaj trochę. Naprawdę ciekawe miejsce. O, oho.
He sees what I see.
Hmm, masz kilka sinsów. Okej. Może przeczytamy notatkę na stole, która nam pomoże.
nineteenth of August.
Dobra. O, nie ten przycisk, bardzo przepraszam. To właśnie zadanka, pamiętnik. Zemsta? dziewiętnastego sierpnia tysiąc osiemset trzydziesty dziewiąty. To niesprawiedliwe. Ten demon mną manipulował. Zagrał na moim poczuciu winy i rzucił mnie cieniowi na pożarcie. To gnida. Liczę na to, że skonam tu, a on posiądzie tę niewyobrażalną moc kuli. Zabiję się za te czyny, Aleksandrze. Gdyby cień dopadł mnie w Londynie lub Algierii, nie musiałbym znosić takiego upokorzenia. Przez ciebie stałem się mordercą, potworem.
A teraz mogę tylko czekać na śmierć. Jestem zbyt słaby, aby dalej walczyć. Nie mogę ustać na nogach, bo kolana się pode mną uginają. Ledwo widzę, gdyż oczy mam pełne łez. Jestem strzępem człowieka, tak jak ci, których torturowaliśmy. Gdybym tylko mógł uciec do mego strachu, tak jak oni. To ciekawa notatka. O, ho, ho. Stałem się... Okej, to naprawdę było dziwne. To miejsce ogólnie jest bardzo dziwne, jak staniemy znowu tu. Chyba musimy pójść dalej, tak mi się... O! Chwila, chwila, to jakaś pułapka? Czy może mam jakiś błąd, że nie widzę tych dziwnych, tych narośli? Kurde no! Mam jakiś chyba błąd, ponieważ nie widzę tych narośli. Ciekawe. Dobra, tutaj widzę, że znowu musimy zrobić rytuał. A więc odprawmy te dziwne obrzędy i wydostajmy się stąd, albo po prostu zakończmy ten koszmar. Dobra. Jestem jakoś w formie. Opo. Tu jest... Dobra. Będę skakał trochę, żeby... Wow. Mamy tu bramę. Komora kuli. Uh, chyba jesteśmy prawie już, albo już u końcu gry. A więc na to czekaliśmy. Wchodzimy. Aż nie wiem, co powiedzieć po prostu. Bo to jest naprawdę dziwne, te obrzędy, te potwory, to po prostu ten natłok akcji na samym końcu. I natłok mojej śmierci. Uhuhu.
It saddens me to see you filled with such hate. Is vengeance really what you seek? I hoped you, of all people, could appreciate the grave nature of this situation.
Kim ty?
After all, it's always been your life we were fighting.
Boże, ty tak wyglądasz?
Isn't it worth a little sacrifice?
Stary. Dobra, rozejrzyjmy się po tej komnacie.
Come, help me finish the ritual.
Tutaj mamy takie...
There's still time before the shadow catches up with you.
Dobra, nie wiem jak to opisać po prostu. Pomieszczenie jest naprawdę bardzo dziwne. Wow, co tam się stało?
Może dotknijmy tego. Albo... Albo... Hmm, nie. No, co mam zrobić? A! Ła. A, możemy się z tym wrócić? Wow, możemy się z tym wrócić, ale co to nam da, bo ja nie wiem w ogóle. To może mamy jakieś zadanko? Hmm, no teraz raczej do Agrippy nie wrócimy. Hmm.
No, don't do that.
O! Ha, ha, ha!
I realize you doubt my intentions.
Zniszczmy to!
Why would I take such... Stop it! You are ruining it!
A więc...
We are so close, I beg you!
Weźmy... Zakończmy to tu i teraz!
No, you fool! You killed us!
U.
You killed us both!
Zginiemy razem. Tak będzie najlepiej. U. Chyba go unicestwiliśmy. I... I... A co jest?
It was my greatest triumph, and I never looked back.
Aha. Teraz ja idę przed siebie. Chociaż wszystko mi tutaj zanika. I...
You think I was afraid, fleeing Brennenburg? Huh.
Hmm, chyba to jest ogólnie takie przypomnienie tego, co zwiedzaliśmy teraz.
Quite the contrary. I knew it was my purgatory, hellfire made to wash away my sins.
Wow. A więc dobrnęliśmy do końca gry Amnezja, Mroczny Obłęd.
There's no denying the things I've done, but I have paid my tribute. I gave them that awful man.
A, to jest sam początek gry, gdzie jest to wyjście, którego nie można było wyjść.
I did the right thing.
To wreszcie przeżyliśmy, czy jak? Hmm, ciekawe. Tak. A więc ukończyliśmy grę Amnezja, Mroczny Obłęd. Wow. To jest dziewiąty i ostatni odcinek. Co by tu powiedzieć na koniec? Trzeba na pewno przyznać, że to jest naprawdę bardzo dobry survival horror.
Może to nie jest fabuła rodem z Silent Hill, ale Silent Hill to trochę inna, inny typ rozgrywki. <clears throat> Pod względem straszności ta gra naprawdę wymiata, szczególnie że zawsze nagrywam w nocy na słuchawkach po ciemku w pokoju. I tylko tak wam polecam grać w tę grę. Inaczej po prostu to już nie będzie to samo, to straci ten klimat swój. Hmm. Co do, nie wiem, na przykład grafiki. Nagrywam na, nagrywałem raczej na najwyższych detalach. No jak każdy, kto oglądał naj-, siedemset dwadzieścia p, ten wie, jak ta gra więc wygląda w najwyższych detalach i naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Hmm. Tak naprawdę nie wiem, do czego się przyczepić w tej grze, ponieważ to jest taki survival horror z pierwszej osoby, który zrobił na mnie największe wrażenie. Najbardziej mnie wystraszył. Mamy tutaj podpis jakiś I K E czy L K E dwieście siedemdziesiąt jeden. Ciekawe, co to znaczy. Dobra. A więc teraz tak. Hmm, ukończyliśmy tę grę. Mam nadzieję, że podobał wam się ten gameplay. Hmm, co by to jeszcze powiedzieć? Z racji tego, że zakończyliśmy grę Amnesia Mroczny Obłęd, mój drugi gameplay na moim kanale Gracz o Grach. Zachęcam was więc do głosowania na moim, pod, pod moim vlogiem ostatnim, gdzie wyruszyłem po grę Heavy Rain, ponieważ no, chciałbym po prostu mieć te komentarze w jednym miejscu i pod tamtym filmikiem oczywiście też dam odnośnik teraz do tego filmiku. Dobra, wracając do tematu, pod, pod tamtym filmikiem proszę głosować, prosiłbym was o głosowanie, jaki chcecie kolejny gameplay. Do zaproponowania mam Penumbrę Mrocz... Penumbrę Mroczny Obłęd, <laughs> tak. Penumbrę Przebudzenie, Silent Hill Homecoming oraz Afterfall Insanity. To są gry, które aktualnie mam dostępne, chciałbym z nich coś nagrać, mam coś do powiedzenia na ich temat i chciałbym, żebyście, chciałbym, żebyście wybrali. Co do Afterfall Insanity to hmm, oceny są różne, ale myślę, że warto przyjrzeć się tę, tej grze i dać jej jednak szansę. Więcej ogólnie nie wypowiem się na temat tej gry, ponieważ w ogóle w nią nie grałem.
Ale myślę, że czemu nie dać jej szansy. Co do Silent Hill Homecoming, ukończyłem tę grę na PlayStation trzy i może to nie jest ten sam Silent Hill co pierwsza część, druga, trzecia, ale nie jest najgorsza według mnie. Fabuła jest hmm, na, nawet zaskakująca na końcu, ponieważ nie spodziewałem się takiej końcówki. Myślę, że powinno wam się spodobać. A Penumbra Przebudzenie to jest wcześniejsze dzieło studia, które stworzyło Amnezję, więc myślę, że na tej grze na pewno się nie zawiedziemy. Miałem okazję już grać kawałek w tę grę i powiem tak, Amnezja to jest taki symulator ucieczki bardziej, a Penumbra to naprawdę, naprawdę jest survival, survival horrorem. Może, może innym się wydawać, że przecież to jest starsza gra, przecież ma pewnie jakąś gorszą mechanikę, ale naprawdę Am-, Amnezji i Penumbry nie będę porównywał, ponieważ to są dwie świetne gry. Ale Penum, pen, z Penumbrą naprawdę warto też się zapoznać. Też tak mm, powiem, że jeśli ukończymy pierwszą część Penumbry, mam też kole-, kolejną odsłonę, czyli nagramy ze wszystkich części Penumbry. Tam pamiętam była pierwsza część Penumbra Przebudzenie, potem było Penumbra coś tam, coś tam i jeszcze Penumbra coś tam, który był chyba dodatkiem do drugiej części. Mogę się mylić, więc naprawdę nie hejtujcie mnie za to. A więc tak, to jest koniec Amnezji. Ja się z wami żegnam i czekam na wasze głosy co do następnego gameplayu. Mam nadzieję, że ujrzymy, raczej, że zob-, no, zobaczymy się szybko w następnych gameplayach. Ja się z wami żegnam. Naprawdę miło mi się dla was nagrywało. Do zobaczenia.